Oglądacie Pierwszy raz na raz. Program, w którym goście, których śledzicie, będą próbować pierwszy raz śledzia przed kamerą. Przed nami IIFYM_CHEF. Wielkie brawa!
Cześć, witam ciebie serdecznie.
Właśnie, Piotrek, no jak to się wymawia?
IIFYM.
IIFYM.
Tak, if it fit your macros. Opieram się na tym, że jem co chcę, ale obliczam to i po prostu wypełniam słupki.
Aha, chce ci się tyle liczyć?
Benefity sylwetkowe są na tyle fajne, że mogę jeść co chcę, a lubię jeść, więc jakby to jest dla mnie 90% mojego życia.
Świetnie się składa, bo dzisiaj będziemy jeść.
I już mi się podoba.
Ale zanim to, powiedz mi, ile śledź ma makro?
Białko przede wszystkim i tłuszcze.
Mamy. A, dobrze wiedzieć. To w takim razie poprosilibyśmy jakieś białko i tłuszcz.
Tak jest. Czyli mamy wersję w śmietanie tutaj.
<clears throat> Dokładnie.
Ogólnie jeżeli chodzi o śledzia, to nie za dużo go jadłem w życiu, więc jestem takim amatorem śledziowym.
O! O! Aha.
Ale naprawdę fajny śledzik.
Fajny śledzik.
Fajny śledzik, ale śmietana czuję, że już jest tutaj nafatowana. I moje makrodetektor mówi...
Powiedz mi, o co chodzi, że młodzi ludzie nie lubią śledzia?
Wydaje mi się, że to mogą być też kwestie zapachowe. Utarło się, że jest takim określeniem negatywnych zapachów.
Nie pachnę ładnie?
Nie, to chodzi o to, że czasami coś mówi, że wali śledzie. Nie słyszałeś takiego określenia?
Moi znajomi nie mówią mi tak. Ile powinnam zjeść śledzi, żeby białko się zgadzało?
Wszystkie. To na każdy posiłek 3 śledzie i nie muszą być na raz.
3 śledzie? Czy myślałeś o takim odcinku jak jem śledzie cały dzień?
Doba ma 24 godziny, więc jeżeli będzie 24 tysiące polubień pod tym materiałem, to zrobię taki film. Jeżeli chcecie, wiecie co robić. Dobra, deal.
Umowa stoi. Deal. Dobra, poprosimy następnego śledzika. Lubisz kurki?
Kureczki. Chętnie spróbuję. Mhm, lepszy.
Lepszy.
Lepszy. Ten na pewno wyżej w rankingu. Bardzo dobry. No i powiem ci, że coraz chętniej będę sięgał po śledzia, bo naprawdę mi smakuje.
Wyobraź sobie, jesz swój ulubiony obiad.
Mhm.
Co jest na talerzu? Oprócz śledzia.
Z racji tego, że jestem rodowitym poznaniakiem, skipka chleba, tak się mówi.
O! Skipka chleba? A.
Dodałbym do tego twarożek z cebulką, gzik, biały ser z dodatkiem cebulki, przyprawy i śledzik.
Gzik. A. Podoba mi się. Dlaczego ludzie cię śledzą?
Dlatego, że jestem sobą, lubię robić jakieś wyzwania, a ludzie lubią śledzić, jak sobie ktoś daje radę.
Co ty na to, żeby zasłonić ci oczy przed następnym śledziem? Ulala, no to mamy takiego trudniejszego śledzia. Dam radę. Leci samolocik. <laughs> Masz buzię. A.
Mhm.
Mhm. No i jak tam? A, <laughs> czekaj, jeszcze.
I jeszcze gryzę.
Dobra.
A chyba tam były suszone pomidory?
Masz rację.
Tak?
Tak. O!
Zjem sobie jeszcze.
Daj se. Imagine this. Tworzysz nowe konto i kogo pierwszego zaśledzisz?
Mojego psa.
Kto prowadzi te social media?
No jak to kto? No on.
No i zjedliśmy te 3 śledzie. Najbardziej smakował ci skórkami.
Tak, no.
Później śmietana.
A na końcu ten z suszonymi pomidorami.
Ale nie spróbowałeś jeszcze jednego.
Okej.
Jest to street fish. Bardzo prosimy.
Najbardziej okazało to wygląda. Fajnie to wygląda.
Smacznego ci życzę.
A powiedz mi właśnie ten street fish, mogłabyś to bardziej rozwinąć?
Mhm.
Co my tu mamy?
Tu mamy śledzia i mamy sos. Jest to sos majonezowo-ogórkowy.
Jeszcze jest dodatek prawdziwego, surowego ogórka.
Zdecydowanie tak. Jest też sałata. No jest burger.
Ja lubię bardzo dodatek surowego ogórka w każdej potrawie, bo on nadaje takiej świeżości.
Aha. Mmm.
Bardzo dobry, naprawdę.
Zajebisty.
Powiem ci, że on wskakuje na topkę.
Wow, jest fantastyczny.
Nie wiem, czy to jest kwestia bułki i że po prostu lubię burgery, ale mi to siedzi.
Prawda? Jadłabym codziennie.
Wyczuwam nową pozycję na rynku.
Ja jem do końca.
To ja też.
<laughs> Muszę przyznać, że Street Fish był zaskoczeniem. Zaskoczeniem też było to, że jedzenie 3 śledzi do każdego posiłku.
Niektórzy może będą potrzebować 5.
Dziękuję ci bardzo, szefie.
Dziękuję również. Bardzo było mi miło. Może wyniosę jakiegoś śledzia stąd.